Yo, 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 yo! Co tam Dawid ma na ekranie? Zobaczmy, co tam uderza. Co on tam bije? Kilka lat temu ludzie pomyśleliby, że chłopak po prostu oszalał. Stoi na ulicy, dziwnie się trzęsie. Trzeba iść do lekarza i tyle. Do doktora z nim, chory! Sesja autografów z Navi. Artur, a widziałeś, jak niektórzy sobie żartują z zainteresowania Navi po odejściu Simpla? No naprawdę, to już trochę koszmar.
No zdarza się.
No nie wiem, nie wiem, trochę mi się to nie podoba. Byliśmy na mistrzostwach P U B G i Navi awansowali z siódmego miejsca na pierwsze. No to było niesamowite.
Tak.
Piękny wynik. Byli po prostu niesamowici.
Naczosy.
Dawid, dla ciebie normalne naczosy.
Ostry sos.
Zobaczcie, klasa. Mam tutaj hot doga, Artur też ma. Zobaczcie. Czekamy teraz na kolejny mecz.